Cześć, nazywam się Jacek Janus i już od kilku lat pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kosztach okołokredytowych i okołotransakcyjnych, na które trzeba być przygotowanym poza samym gotówką na wkład własny. Pierwsza sprawa to jest koszt wyceny nieruchomości i tutaj w zależności od tego, jaka to jest nieruchomość, czy to jest działka, czy mieszkanie, czy też dom, no to tutaj ceny wahają się od 400 do 1000 zł. Jak to wygląda w praktyce? Generalnie najczęściej, najlepiej jest złożyć wniosek do dwóch, trzech banków jednocześnie, żeby trochę rozłożyć ryzyko w razie jakiejś odmownej decyzji z jednym z banków. I w każdym z tych banków, jeżeli decydujemy się na tą wycenę poprzez bank, czyli że bank zleca to jakiemuś swojemu rzeczoznawcy majątkowemu, ponosimy w każdym z tych banków koszt właśnie tych od 400 zł do 1000 nawet, w zależności od tej nieruchomości. Ale ja najczęściej polecam wybór zewnętrznego rzeczoznawcy niezależnego, który jest na liście rzeczoznawców honorowanych przez bank. To znaczy, że bank przyjmuje ich wyceny, gdzie tam można zapłacić po prostu za jedną wycenę te 400 czy do 1000 zł, ale można je użyć w kilku bankach jakby jednocześnie. I moim zdaniem to jest najbardziej opłacalne, chociaż trzeba tutaj uważać, bo nie wszystkie banki przyjmują te wyceny z zewnątrz, więc to zależy właśnie, do jakich banków będziemy chcieli ten wniosek składać. Druga pozycja, jeżeli chodzi o te koszty okołotransakcyjne, to są koszty oczywiście notarialne. No i tutaj tu w zależności od tego, z jakiego rynku, tak, czy to jest rynek wtórny, czy to jest rynek pierwotny, no jakby w jednym i drugim jest ten akt końcowy, tak, czyli ten koszt aktu końcowego, który jest jakby koszt tej taksy notarialnej, którą notariusz pobiera za jego przygotowanie, uzależniony jest od ceny transakcyjnej. Generalnie jest ustawowe takie ograniczenie maksymalnych tych taks notarialnych. Zamieszczę link w komentarzu do tej ustawy. Jeżeli jest to rynek wtórny, no to można też na przykład podpisać umowę przedwstępną w formie aktu notarialnego. Jest lepszym zabezpieczeniem dla kupującego, bo notariusz sprawdza wszystkie dokumenty dotyczące nieruchomości, ale z drugiej strony no, trzeba ponieść ten koszt tych kilkuset złotych dodatkowo, czy nawet do 1000 złotych za samą tą czynność, którą notariusz zrobi. Więc tutaj już jakby jak kto woli tutaj to rozwiązać. Jeżeli chodzi o rynek pierwotny, to jest koszt podpisania umowy deweloperskiej, chociaż koszt podpisania umowy deweloperskiej jest dzielony na pół między dewelopera a kupującego, bo generalnie na rynku wtórnym, jeżeli chodzi o samą umowę przedwstępną czy akt notarialny, no to wszystkie koszty ponosi kupujący. Tak się przyjęło i tak to się stosuje. W komentarzu tego filmu zamieszczę też taki kalkulator, bo Stawki tych taks notarialnych właśnie, tak jak powiedziałem, zależą od wartości nieruchomości, gdzie tam będziecie mogli sobie wpisać właśnie, za ile chcielibyście kupić i ile mogłyby te koszty maksymalnie wynieść. Trzecia sprawa, no to są koszty jakby wniosków o zmianę w księdze wieczystej, tak? Czyli zmiana właściciela to jest 200 zł, koszt wpisu do księgi wieczystej to jest kolejne 200 zł. I tutaj akurat jeżeli chodzi o wpis właścicielski, robi to notariusz. Jeżeli chodzi o wpis hipoteki, to tutaj możemy zdecydować, czy chcemy to zrobić sami, czy zrobi to za nas notariusz. Jeżeli robi to notariusz, to oczywiście jest wygodnie, bo to jest podczas aktu notarialnego i od razu to jest złożone, aczkolwiek no, notariusz pobiera sobie oczywiście dodatkowo za to kilkaset złotych taksy dodatkowej. Natomiast gdybyśmy chcieli to zrobić samodzielnie, no to oczywiście można to zrobić, po prostu trzeba wypełnić taki wniosek na ogólnym takim druku, w czym ja też mogę pomóc. No i pojechać tam do odpowiedniego dla danej nieruchomości sądu, złożyć ten wniosek, opłacić go. No i później jeszcze trzeba pamiętać, że jest też coś takiego jak podatek od ustanowienia hipoteki, który jest nieduży, wynosi 19 zł, ale jednak trzeba o tym pamiętać, bo no, gdyby gdzieś to tam umknęło, no to gdzieś tam może się do nas urząd skarbowy za jakiś czas odezwać, że coś tu jest nieopłacone, jakieś kary i tak dalej, no odsetki ustawowe karne, więc to od razu lepiej zrobić na początku. Jest na to generalnie 14 dni od daty podpisania aktu notarialnego. Gdyby zdarzyło się zapomnieć, no to też, czy nie wyrobić ten termin, to też nie ma jakiejś wielkiej tragedii, wystarczy po prostu złożyć tą deklarację i dołączyć do niej tak zwany czynny żal. Czyli uzasadniamy, dlaczego nie opłaciliśmy podatku w terminie. Kolejna rzecz to jest podatek od czynności cywilnoprawnych, tak zwany PCC. I tutaj też w zależności od rynku. Jeżeli to jest rynek pierwotny, tego podatku nie ma, dlatego że w cenie mieszkania czy domu, który nabywamy, jest już liczony podatek VAT, więc żeby nie było podwójnego opodatkowania, po prostu tego podatku PCC nie ma. Natomiast przy rynku wtórnym, jeśli kupujemy od osoby fizycznej, to trzeba zapłacić podatek w wysokości 2% ceny transakcyjnej, czyli no przy większych cenach mieszkań no to wychodzi całkiem sporo, bo nawet kilkadziesiąt tysięcy można samego podatku zapłacić. Podatek ten pobiera notariusz, czyli trzeba czy w gotówce, na przykład idąc na akt notarialny, te pieniądze przekazać notariuszowi, a notariusz już odprowadza bezpośrednio do Urzędu Skarbowego. No i ostatnia rzecz to jest wynagrodzenie, jeżeli korzystaliśmy na przykład z usług pośrednika nieruchomości czy agencji nieruchomości, no to po akcie notarialnym trzeba się rozliczyć, tak, no w zależności od tego, jaka była stawka ustalona, może ona być tak najczęściej mniej więcej w okolicach od 1 do 3%, chociaż zdarzają się pośrednicy, którzy od strony kupującej nie pobierają żadnej prowizji, a jedynie od sprzedającej. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji tego kanału, bo będę publikował więcej takich materiałów. Gdybyś chciał bądź chciała skonsultować swój temat ze mną indywidualnie, to zapraszam Cię do kontaktu telefonicznego ze mną. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.